Mamy poniedziałek, <laughs> już sprawdzam, która jest dokładnie godzina. Jest godzina 14:11. Ja od 2 godzin już jestem w domu po pracy i jak słyszycie, nie czuję się najlepiej. Mam niesamowity katar i zatkany nos. Ratuję się tymi takimi wziewami, nie wziewami, tylko o matko, w sumie pokażę, nie chcę mi się tłumaczyć o czymś takim. Wiecie, że to się tak wdycha. To jest taki olejek eteryczny. I oczywiście też ratuję się kropelkami do nosa, bo muszę jakoś udrożnić te tutaj. To tutaj, no. Nie, widzicie, ja już nie myślę. A jeszcze wczoraj dostałam okres i naprawdę źle się czuję. Niemniej jednak mam wielką ochotę na reread mojego październikowego patronatu, jeśli chodzi o powieść graficzną. Jest to Lightfall, Utracone Światło. Jestem zakochana w wydaniu tego komiksu. Jest to księga pierwsza i jak skończę, to oczywiście zaraz siadam do części drugiej, czyli Cień Ptasich Skrzydeł, w tej takiej niebieskiej oprawie graficznej. I nie mogę doczekać się ponownego spotkania się z bohaterami, ale oczywiście na bieżąco będę Wam relacjonować mój reread. Opowiem Wam, w sumie przeczytam Wam, o czym ta książka jest. W sercu Irpy stoi dom mądrego świniomaga i jego przybranej wnuczki Bei. Tych dwoje wiedzie spokojne życie, które upływa im na przyrządzaniu lekarstw i mikstur dla okolicznych mieszkańców. Wszystko się zmienia, kiedy Bea spotyka Kada, przedstawiciela rasy Galdurian, uważanej za wymarłą. Kad wierzy, że tylko świniomag może mu pomóc odnaleźć jego zaginiony lud. Niestety okazuje się, że czarodziej zniknął w tajemniczych okolicznościach. Aby go odszukać, bohaterowie wyruszają w podróż przez Irpę, nieświadomi zagrożenia, które wydostało się z mroku na światło dzienne. To jest przepiękna opowieść, niezwykle przygodowa i opatrzona tymi cudownymi ilustracjami. Widzicie te Widzicie tutaj takie te ptaki i tak dalej, to jest wszystko tak dopracowane w każdym możliwym calu. Więc zabieram się za Utracone Światło. Mam tutaj ze sobą kocyk z Harry'ego Pottera. Kupiłam go sobie chyba z 2 lata temu w Primarku. Mam bluzę i uciekam w świat bohaterów i oczywiście zaszywam się pod kocykiem. Mamy środę, jest godzina 14:30. Skończyłam pracę 2 godziny temu i przedwczoraj już, w sumie w jeden dzień, czytałam sobie Lightfall, czyli Utracone Światło. Część pierwsza, księga pierwsza, mój patronat. Czyta się ją naprawdę bardzo szybko i czyta się ten komiks bardzo szybko. Jest wprost idealnym komiksem do czytania w te jesienne wieczorki i uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Dałam temu tomowi 4,5 gwiazdki na 5. Uwielbiam tą kreskę, uwielbiam bohaterów, uwielbiam B, uwielbiam Kada, uwielbiam ich przygody, w których momentami nasi bohaterowie tak naprawdę ocierali się o życie, o śmierć i życie, no ale też momentami były takie bardzo fajne wstawki, jeśli chodzi o poczucie humoru, szczególnie tego naszego Kada, czyli towarzysza podróży naszej głównej bohaterki. Jestem w momencie, kiedy ja skończyłam właśnie sobie ten tom. Nasi bohaterowie szukają dziadka Bei, czyli świniomaga, i próbują ustalić, co się z nim stało. Także księga pierwsza już za mną i teraz od razu zabieram się za księgę drugą, czyli Cień Ptasich Skrzydeł. To taki troszkę, ta okładka trochę przypomina taki morski klimat, natomiast ta księga pierwsza ma zdecydowanie taką klimatyczną jesienną okładkę, ale ogólnie według mnie cała ta historia jest wprost idealna na tę porę roku, którą właśnie mamy. Także zabieramy się za księgę drugą.
Przeniosłam się do łóżka, bo tu jest zdecydowanie cieplej pod kołderką. Czytam sobie Cień ptasich skrzydeł. Jestem na stronie 134. I oprócz tej kreski, o której już kilkukrotnie mówiłam, jeszcze będę pewnie wspominać w dalszej części vloga, to uwielbiam w tych komiksach, w sensie w tej serii komiksowej to, że bohaterowie borykają się też z takimi swoimi zewnętrznymi demonami. Chociażby mamy tutaj B, która miewa takie lęki. I widać to na obrazkach. Spróbuję to znaleźć. To wtedy pokazuje, że aktualnie dziewczyna ma lęk i próbuje sobie z nim poradzić. To gdzieś na początku było. O właśnie. O tutaj. Widzicie te obrazeczki? Tutaj, gdzie mamy takie granatowe, takie ciemne otoczki Bei, to wtedy właśnie główna bohaterka ma atak lęku. I to mnie naprawdę bardzo porusza, że w takich komiksach przygodowych też mamy bohaterów, w sumie no nie też, tylko mamy bohaterów, którzy są ludzcy, którzy nie tyle są odważni, co też miewają właśnie takie wewnętrzne lęki i próbują sobie z nimi radzić na swój własny sposób. Bardzo mi się to podoba i naprawdę jestem zakochana w tej księdze pierwszej, jak i w księdze drugiej. Niesamowicie się cieszę, że mam możliwość patronowania tej pozycji wraz z żółwiami książkowymi, z Natalką Prostymi Słowami, z Eli Not My High.
Odcieniami czytelnictwa, Very Little Book Nerd oraz Olą książkowym freakiem. Mega, mega się cieszę i jestem z tego niesamowicie dumna. Więc leżę sobie pod kołderką i będę kontynuować Cień Ptasich Skrzydeł, a później zabieram się za coś ekstra, czyli Droga Kości. Jest to oszałamiający, paranormalny thriller, którego akcja rozgrywa się w jednym z najmroczniejszych miejsc na ziemi. Widziałam, że Asia Panda z książką czyta i nie jest w stanie czytać ją w nocy, bo się po prostu boi, także czegoś takiego mi ostatnio brakowało i miałam na coś takiego ochotę, także niedługo zabieram się za Drogę Kości, jak tylko skończę księgę drugą Lightfall.
Witam się z Wami w poniedziałek, <clears throat> 16 października. Vlog na kanale nie pojawił się wczoraj, bo były wybory i tak naprawdę cały czas skupiałam się tylko i wyłącznie na tym, ale zrobiliśmy to, kochani, zrobiliśmy to. Natomiast nie o wyborach, chociaż tak jestem z naszego polskiego społeczeństwa bardzo, bardzo, ale to bardzo dumna. Frekwencja 73%. No po prostu coś niesamowitego. Natomiast <clears throat> pewnie słyszycie mój głos, więc nie będę tutaj na koniec mówiła do Was zbyt dużo, bo muszę oszczędzać głos, który jest okropny. Mówiłam już Wam o fantastycznych komiksach Lightfall, czyli Utracone Światło i Cień Ptasich Skrzydeł. Te dwa komiksy są fantastyczne, są przepiękne, są tyle piękne grafikami, ale przede wszystkim treścią. Bardzo podobało mi się to, że tutaj autor też w sposób taki bardzo subtelny, ale też obrazowy pokazywał nam, że nasza główna bohaterka mierzy się z lękami takimi wewnętrznymi i to było bardzo dobrze widać na obrazkach. Nie mogę doczekać się trzeciego tomu. Wiem, że on ma być i mam nadzieję, że wydawnictwo Wilga jak najszybciej później wyda ten trzeci tom. Z całego serca Wam polecam Lightfall. Utracone Światło otrzymało ode mnie 4,5 gwiazdki, natomiast Cień Ptasich Skrzydeł 5 na 5. Dla mnie osobiście bardziej podobał się tom drugi, natomiast całościowo to jest po prostu 5 na 5 i kocham całym sercem i bardzo się cieszę i jestem wdzięczna wydawnictwu za to, że mogę temu komiksowi, tej powieści graficznej patronować. <clears throat> Co do drugiej książki, którą czytam, To zostało mi chyba 100 stron do końca. Jest to Droga Kości i to taki thriller paranormalny, taki troszkę horror można powiedzieć, ale jeśli chodzi o nastrój, o taki klimat, to w ten deseń można mówić, że jest to horror. Chociaż tutaj co dzieje się w tej książce, to też można w sumie powiedzieć, że jest to straszne. Mamy tutaj mężczyznę, który wyrusza ze swoim przyjacielem, aby nagrać materiał, taki reportaż, taki dokument o drodze kości na trakcie kołymskim. Jest to droga, pod którą zakopane są kości osób, które były w gułagach i wybierają się oni do Akucka, czyli najzimniejszego miejsca na ziemi. Dobrze mówię, nie chcę tutaj przekręcić, ale tak, właśnie osady, właśnie, może tak powiem, że osady położone wzdłuż tej drogi są najzimniejszymi zamieszkanymi miejscami na planecie. No i docierają do człowieka, który ma być ich przewodnikiem i później wyruszają właśnie do tego Akucka, gdzie mieszka rodzina tego mężczyzny, tego ich przewodnika. No i tam dzieje się grubo, naprawdę grubo. Miałam ciary osobiście i teraz jestem w momencie książki, gdzie naprawdę się boję o bohaterów, o to, co ich spotka jeszcze w tym wszystkim, co się tam dzieje. No jest to niepokojące, jest to bardzo klimatyczne. Czuć taki mróz, czuć naprawdę klimat tych najzimniejszych osad <clears throat> zamieszkanych na tym trakcie kołymskim. Chyba czas kończyć mój wywód, bo zaraz nie powiem ani słowa, natomiast bardzo dobrze mi się to czyta. Jest niepokojąco, ale czyta się w ekspresowym tempie. Jeszcze Wam pokażę szybko trzy książki, które do mnie przyszły w tamtym tygodniu, czyli najnowsza książka Izy w szponach. Bardzo, bardzo dziękuję wydawnictwu Czwarta Strona Kryminału za prezent. 8 zasad miłości, <clears throat> jak ją znaleźć, utrzymać i jak pozwolić jej odejść. Będę ją recenzowała dla Was i ona pojawi się, ta książka, we vlogu. I trzecia książka to Złotowłosa Krzysztofa Jóźwika. Też będę dla Was ją recenzować w ramach współpracy z wydawnictwem Nocą. Nie mogę się doczekać, bo zapowiada się super. W przyszłym tygodniu, nie w przyszłym, tylko w tamtym tygodniu był Dzień Nauczyciela.
Mój pierwszy w sumie, jeśli chodzi o pracę w szkole. Bardzo lubię moje dzieciaczki z trzeciej klasy, które mnie oglądają, bo oczywiście znalazły mój kanał, jak żeby inaczej. Jeśli to oglądacie, dzieciaczki, to Was bardzo, bardzo pozdrawiam i całuję. Jesteście fantastyczne i mam nadzieję, że zawsze takie będziecie. I dostałam od dzieciaczków taki upominek, dostałam herbatę i zakładkę i to było takie urocze i od całej trzeciej klasy dostałam właśnie taki upominek i naprawdę serce mi się raduje i bardzo lubię moją pracę w szkole. Mimo tego, że jestem wspomagającą do jednego ucznia, to ja jestem po prostu dla całej klasy i to jest super, że dzieciaczki też się do mnie w jakiś sposób przekonały i czuję ich sympatię i myślę, że oni czują moją sympatię do nich. Także ode mnie to tyle. Ta końcówka jest kiepska. Ja wiem, że jest kiepska, bo mój głos jest tragiczny, ale chciałam skończyć tego vloga, żeby na kanale się pojawił wtedy, kiedy się pojawił, czyli we wtorek. A teraz uciekam pić kawę, czytać i reperować głos. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!